Ale Impet, co ty Draculauro tu zrobiłeś? No wiem. Ej, gdzie moje okulary? Wiesz, tam, gdzie zawsze nie dociera. Sorki. Szukajcie moich okularów. Aaaa! Mam je! Mam je! Mam. Dobra. Pływam! Woo! Skaczę na bungee. O! Teraz pokażę wam mój popisowy numer. Dobra. Proszę, nie? Ach. Ej, zejdźcie! Trochę nieciekawie. Zejdźcie ze mnie, mówi tu Cleo the Night. O. Ej, dobra, dziewczyny, wiecie co, może wychodzimy dziewczyny, co? Nie, nie wychodzimy, ale siadamy w pokoju. Gdzie są znowu okulary? Mam nadzieję, że masz jakąś tutaj szczotkę. Pewnie, mam. Ja na razie wychodzę. Bo wszyscy musimy się jakoś zmieścić w tym pokoju, więc najlepiej jak na razie wyszliśmy. Dobra, możecie wchodzić. O, okulary się znalazły. O, tu jest. Wiecie co? Musimy jutro to powtórzyć. No, mam nadzieję, że twój tatuś nie skoczy znowu Draculaura. Wiecie, dziewczyny, nie wiem. Nie wiem, czy się zgodzi. Po prostu nie wiem tego, bo wiecie, jaki to jest nie wiem. Kiedyś kazał mi się wynosić z swojego pokoju, bo powiedział, że to miejsce Frankensteinów. To było niemiłe. Bo jakby mi takie coś powiedział, to już by nie żył. Ale on przecież nie żyje. Tego wiem. Ale ja wiecie, jakie ja mam moce przecież. Przecież mam krew Genalu.
Wiesz, ona to tylko serio. Wiem. A! Uspokój się. Dziewczyny, nie pora, żeby się kłócić. O, słyszycie? Grzmoty. Ja tego nie słyszałam, jak to? Bo jeszcze nie ma, ale będzie. Będzie. Czemu ona się zamknie wielką rękę z mojego tego twarzy? Ej, dziewczyny! Spokój! Bo teraz wszystko to od tego chce. Dobra, nie będziemy się kłócić. Teraz. O, idzie neferka, widzę ją. Hej, dziewczyny. Mogę tu wejść? Nie. Poprosiłam. I co z tego? Pa, pa. Pa, pa. Już idę. A, idzie Draculaura! Macie mi tego dobrze mówić. Ej, kto mi powie, kogo najbardziej denerwuje Neferka? Mnie. Mnie. Też mnie. Ona tak denerwuje, że no normalnie nie chcę mi się na nią patrzeć. No. Mnie też. Draculaura! Daj się.